Dzisiaj jest czwartego czerwca. trzydzieści jeden lat temu braliśmy udział w wyborach, pierwszych wolnych, prawie wolnych wyborach w Polsce. Od tamtego czasu żyjemy, mieszkamy w innej Polsce. Ta data przypomniała mi, że tutaj w tej biblioteczce z tyłu jest parę książek, a w jednej z nich flaga Polski z taką piękną dedykacją. Przeczytam wam. Dla Ewy i Mirka z przyjaźnią na dwudziestopięciolecie wolności Małgorzata Niezabitowska, rzecznik rządu pana premiera Mazowieckiego. Piła siódmego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Aby uświetnić dwudziestopięciolecie wolności, e, padła propozycja, aby sprowadzić kogoś, kto był związany z Solidarnością, e, z walką e, w podziemiu, e, z powstawaniem nowego rządu, z okrągłym stołem i tak dalej, i tak dalej. I Ewa zaproponowała Małgorzatę Niezabitowską. Ona już była wcześniej w Pile z jedną z, ze swoich książek i Ewa ma bardzo dobry kontakt z panią Małgorzatą. Zaakceptował to pan prezydent, dyrektor R C K u i pani Małgorzata przyjechała do Piły. Spotkanie było w parku, w plenerze, bardzo ładnie to wyglądało. Piękna pogoda i pani Małgorzata opowiadała o tamtych czasach. Opowiadała to, co spisała w książce, która jeszcze nie wyszła. Miała wyjść na dniach. Pani Małgorzata opowiadała o tym, co przeżyła sama, co spisała w książce. W książce, która jeszcze wtedy się nie ukazała. W Twoim kraju wojna. To wspomnienia jej i jej męża i innych ludzi, którzy w tamtym czasie byli w Polsce i walczyli z komunizmem. Warto to przeczytać. Na spotkaniu w parku e, bardzo ciekawie opowiadała o początkach rządu. O początkach rządu Tadeusza Mazowieckiego, e, gdzie nie umieli tego robić. Dopiero się uczyli. E, nikt im nie pomagał. Władza, ówczesna władza odeszła, a oni przejmowali wszystko na, na surowo. Musieli szukać sposobu, jak być zauważalnym w świecie. Dostali, dostali władzę i wiedzieli, że muszą z tą władzą zrobić jak najlepiej. I że nie mogą tego zepsuć. I nie zepsuli. Istniejemy. Mamy wolność, mamy fajny kraj. I nie spieprzmy tego.
Fantastyczna książka. Dzień po dniu od rozpoczęcia stanu wojennego przez cały stan wojenny. Jest to szczotka, książka, która jest jeszcze z poprawkami korekcyjnymi, ale jest tu ogromna ilość fantastycznych zdjęć, zdjęcia ze stanu wojennego, jak czołgi na ulicach, wozy opancerzone, zdjęcia ze spotkań, różnego typu ulotki roznoszone, rozrzucane po miastach, drukowanie. A tu młodzi Małgorzata i Tomasz. Znajomość z panią Małgorzatą e, zaczęła się dużo wcześniej, w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy e, napisała książkę Składana wanna. Książka ta to opis rodziny do kilku pokoleń wstecz. E, bardzo ciekawie napisana, często z humorem, opisująca e, dzieje swoich przodków od pokoleń. Są bohaterowie, którzy walczyli w wojnach, powstaniach, no i tacy zwykli, którzy przehulali majątki. To było pierwsze spotkanie. Ewa umówiła się z panią Małgorzatą, że następnym razem przyjedzie tutaj ze swoim mężem, Tomaszem e, Tomaszewskim, fotografem związanym z National Geographic, e, który robi przepiękne zdjęcia. Dla mnie jest mistrzem. Na początku lat dziewięćdziesiątych pojechali do Stanów Zjednoczonych, aby zrobić reportaż. Z tego pobytu powstała książka Poszukiwanie Ameryki. Bardzo piękny album z dużą ilością fantastycznych zdjęć. To spotkanie odbyło się dwa lata później, w dwa tysiące dwunastym roku. Mieli przyjechać oboje, i pani Małgorzata, i pan Tomasz, ale przyjechał tylko pan Tomasz ze swoimi zdjęciami. Była piękna wystawa w Domu Kultury, wtedy jeszcze w Domu Kultury, i spotkanie z Tomaszem. Potem wieczorem gdzieś w kawiarni przy stoliku dużo rozmawialiśmy. Miałem do niego dużo pytań. Bardzo ciekawy człowiek.